Dobry wieczór. Dostałem jeszcze raz przykazanie, abym się jeszcze bardziej sprecyzował w sprawie boskości Jezusa, tego typu rzeczy. Bardziej jeszcze wytłumaczyć moje pojęcie Trójcy. Więc spróbuję to zrobić po raz kolejny. Nie wiem, czy będę w stanie zrobić całość z tego tak, jakbym chciał. Spróbuję. Od początku. Pierwsza księga Mojżesza. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bereshit bara Elohim. W języku hebrajskim każde słowo, yy, przepraszam, nie, ja to chciałem powiedzieć, w języku hebrajskim, podobnie jak w polskim, słowa mają płeć. W języku hebrajskim podobnie słowa yy, mają liczbę mnogą. Yy, tak jak w języku polskim. Więc Bereshit na początku, Bara stworzył, Elohim bogowie. To jest Bóg w liczbie mnogiej. I tu powstaje teraz taki pewna, pewna dziwna, pewna dziwna, niezgadzająca się yy, treść tak jakby tego, ponieważ jest stworzył, ale potem jest liczba mnoga po tym, a nie stworzyli. Czyli coś Bóg próbuje nam powiedzieć, prawda? Yy, Co Bóg nam próbuje powiedzieć? Że było nie było, tym, który tworzył, był jeden. To jest to, co Jezus mówił. Słuchaj Izraelu, Bóg Izraela jest jednym Bogiem. Yy, Teraz pójdziemy dalej. Pójdziemy dalej do Ewangelii Jana. Tak jak tam czytacie, że na początku Bóg stworzył i teraz jest Ewangelia Jana. Na, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowem Boga jest Jezus. Jest Jego Syn. On jest Jego ustnikiem. On powiedział, że ja mówię, ja mówię to, co mi Ojciec każe mówić. Yy, Zauważcie, że gdy Bóg, Bóg powiedział, to jest to samo, Elohim, czyli bogowie, można to odebrać jako bogowie w liczbie mnogiej, czyli jak jakby koniec z monoteizmem, ale to nie jest tak, to trzeba zrozumieć właśnie duchowo, to nie ma bogowie, tam jest wciąż Bóg, ponieważ jeden Bóg wszystko tworzy poprzez Syna.
Yy, więc yy, yy, stwórzmy, jest właśnie, potem powiedział Elohim, bogowie, jest już liczba mnoga, stwórzmy, a nie stworzę człowieka na nasz obraz i podobieństwo, na nasz. Yy, tam występuje już syn i ojciec. Na, na obraz i podobieństwo. Co jeszcze właśnie yy, można tu wspomnieć, że szatan podszedł yy, Adama i Ewę, powiedział im, że jak zjecie ten owoc, to się staniecie tacy jak on. A oni już byli stworzeni na jego obraz i podobieństwo. <clears throat> Więc Słowo było na początku u Boga, wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. Wciąż jeden Bóg. Gdyby tu, był, tu, tu mogło wystąpić właśnie słowo Elohim. I byśmy to czytali w liczbie mnogiej, bogowie. Ale czytacie, czytamy właśnie jak słowo stało się ciałem, prawda? Więc <clears throat> yy, w łonie Maryi, do łona Maryi Bóg włożył cały, można powiedzieć, embrion, cały, yy, całego siebie, całego swojego syna. Bóg tak, Bóg tak uczynił swojego syna, w jaki sposób widziałby siebie, a czytamy o nim, że on nie był kimś na wygląd nie wiadomo jakim, to nie był model. Yy, czytamy, że urodził się, był, był, urodził się w poniżeniu, yy, gdyż to jest Bóg. On jest taki wielki, że on nie musi być ładny, <clears throat> nie musi być przystojny. Yy, Bóg chce, żeby świat zwrócił uwagę na Jego słowo. Tak więc na świecie był, a świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swojej własności, czyli do Izraela, przyszedł. Dobrze, to chyba już tutaj nie ma konkretnych wersów już w Janie, na początku Jana. I teraz u Hebrajczyków czytamy: wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Czyli przemawiał Bóg przez proroków. Ostatni u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna.
Bóg przemówił do nas przez Syna. I tu jest boskość Syna, że Bóg przemawiał przez Syna. Jezus powiedział, to jest w Ewangelii Jana, już teraz nie będę tego odszukiwał. Ja czynię, czynię tylko to, co widzę u mojego Ojca i ja mówię to, co słyszę u mojego Ojca. Sam od siebie nie robię nic. Tak jest napisane. Yy, przez Syna, którego ustanowił dziedzicem. Dziedzicem czego? Jeśli jest dziedzic, to zawsze dziedzic musi odziedziczyć po kimś. Więc yy, jest jakieś dziedzictwo do odziedziczenia, prawda? Yy, ja jak dostanę spadek, każdy jak dostaje spadek, dostajemy spadek po naszych rodzicach, po naszych ciotkach, wujkach, babciach, prawda? Yy, ostatnio przez swojego syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez które, przez którego także wszechświat stworzył. Przez którego także wszechświat stworzył. Więc Syn, używając mocy Boga, tworzył wszechświat. On, który jest odblaskiem Jego chwały, odbiciem Jego istoty. Więc patrząc się na Syna, widzimy Boga. Widzimy samego Boga. I podtrzymuje wszystko słowem swej mocy. Czyim słowem? Jeszcze raz, to jest słowo Boga, które wychodzi z ust Syna. Gdy słuchamy Syna, słuchamy Boga. Nie drugiego Boga, słuchamy jedynego Boga, który jest w Synu, który mówi poprzez Syna. Filipie, tak długo jesteś ze mną i nadal nie rozumiesz, nie wiesz, jak się patrzysz na mnie, to widzisz Ojca? I odbiciem Jego podtrzymuje wszystkie słowa swojej mocy. Dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Yy, czytacie, że Boga nigdy nikt nie widział, tylko jeden Syn. A więc nikt nie zobaczy Boga w, w tym, jak Bóg faktycznie wygląda jako sam Bóg. My możemy zobaczyć tylko Boga, patrząc się na Syna. I gdy Syn, gdy Syn, ten fakt, gdy Syn siedzi po prawicy Ojca, ja sobie tego nie wyobrażam w taki sposób, to mogę się mylić, że tam są dwa trony faktycznie, Tu jest moim zdaniem to znaczenie duchowe, to, że Syn jest po prawicy, on jest prawą ręką <clears throat> Ojca. Jest jego, jest jego, czytamy w Starym Testamencie często ręka Pana. Ręka Pana podniesiona, to czytamy, to jest właśnie wykonawstwo, to jest Syn. To jest mowa o Synu. <clears throat> Ale skoro Bóg jest niewidzialny dla nas, tak więc ja nie sądzę, że tam są dwa trony. Po prostu to jest, to jest w przenośni powiedziane, że wciąż na tronie siedzi Bóg, który tak ufa swojemu synowi, że on wie, że cokolwiek syn nie zrobi, to zrobi to zgodnie z jego wolą. Fakt, że czytamy, iż on, będąc w postaci Bożej, będąc w postaci Bożej, nie, nie uczynił siebie, nie, nie, nie testował tego. On nie mógł dokonać, syn nie mógł wykonać prawa yy, z pomocą Boga w sobie. On musiał wykonać prawo, musiał wykonać prawo jako człowiek, inaczej to by się nie liczyło. Dla Boga nie jest problemem wypełnić prawo. Bóg sam te prawo zrobił, więc on by je prawo spokojnie wypełnił. To nie jest problem. To właśnie było, to właśnie było jeszcze może nawet gorsze, gdy syn wypełnił prawo, wiedząc, że w nim jest Bóg, wiedząc, że on ma do dyspozycji każdą możliwą moc. Do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Tyś jest synem moim, jam cię dziś zrodził. To jest w psalmie. Dziś to znaczy jest jakiś początek. I znowu ja mu będę ojcem, a on mi będzie synem. To są, to jest wszystko, to są wszystko stare dzieje, kochani. Yy... To chyba wszystko w tym temacie na teraz. Gdy jeszcze będą jakieś pytania, może coś mi do głowy przyjdzie. Yy... Chyba wspomniałem tam ten werset, werset dziewiąty, że on jest w, katoli- w Bibliach katolickich źle tłumaczony, ale nawet nie tylko katolickich, ponieważ ta Biblia, którą teraz mam, nie jest katolicką.
Umiłowałeś sprawiedliwość, znienawidziłeś nieprawość, dlatego namaścił Ciebie Boże, Bóg Twój olejkiem wesela. Ale to jest, to jest niewłaściwe tłumaczenie, ponieważ to jest werset ze Starego Testamentu. Jak pójdziemy do Starego Testamentu, tam jest napisane, nama-, dlatego namaścił Ciebie Boże, przecinek, Bóg Twój, przepraszam, dlatego namaścił Ciebie Bóg, przecinek, Bóg Twój, olejkiem, yy, jakiego żad-, olejkiem wesela, jak żadnego z towarzyszy Twoich. Tyś, Panie, na początku ugruntował ziemię, a niebiosa są dziełem rąk Twoich. To słowo Panie to już jest yy, Jahwe, jak się nie mylę, albo Jehowa, jak to woli. Siądź po prawicy mojej, a położę nieprzyjaciół Twoich jako podnóżek, podnóżek stóp Twoich. Syn siedzi po prawicy, a ojciec kładzie. Mimo, mimo to, że to syn używa tej mocy. Dlatego musimy tym baczniej zwracać uwagę na to, co słyszeliśmy, abyśmy czasem nie zboczyli z drogi. Yy, może jeszcze sięgnę do psalmu, o ile pamiętam, o ile sobie przypomnę, który to jest numer. Yy. A to, to, to co cytowałem, jest w psalmie drugim właśnie, że yy, rzekł do mnie, yy, synem moim jesteś, dziś cię zrodziłem. Proś, proś mnie, a dam ci narody w dziedzictwo. Tu jeszcze pijąc do tych, którzy myślą, że trzeba mieć gen faktycznie Abrahama. Yy, Nie musicie mieć genu Abrahama albo Judejczyka, czegokolwiek. Dobrze, tak więc na tym zakończę. Dziękuję.